Ponad 500 osób stanęło na starcie szóstego biegu papieskiego w Łasku. To sposób na uczczenie pamięci Jana Pawła II przez sport, który papież bardzo lubił. Biegali młodsi i starsi i wcale nie dla nagród. Najważniejsze jest pokonanie własnych słabości, więc każdy, kto dobiegł do mety, jest zwycięzcą. Jakub Szafrański nie wyobraża sobie, żeby nie wystartować w biegu papieskim. Nie spotkał Jana Pawła II, ale wielki Polak od zawsze był w jego życiu.
Mój tata był starostą łaskim, był w Solidarności, uczestniczył w pielgrzymkach papieskich, biegł w biegu watykańskim. Jest pod wielkim wrażeniem nauki Ojca Świętego, bardzo szanuje tą osobę.
Wszystko zaczęło się 6 lat temu od biegu do Rzymu.
To była inspiracja na pewno. Ta sztafeta była w pierwszą rocznicę śmierci papieża. Strażacy z całego powiatu łaskiego rzeczywiście ponad 1700 kilometrów przebiegli, by oddać cześć papieżowi.
Każdy uczestnik biegu ma własny powód, dla którego bierze w nim udział.
Dla mnie udział w tym biegu jest po prostu zaznaczeniem tego, że był on osobą wielką. Dodaje nam skrzydeł tym, że był, bo jest z nami cały czas.
Jednak większość uczestników szóstego biegu papieskiego ulicami Łasku to ludzie młodzi. Oni nie mieli okazji poznać Jana Pawła II, ale są ludzie przybliżający im tę wielką postać. Dorota Otrębska zachęciła do biegania aż 90 swoich uczniów.
Skoro zafascynują się Janem Pawłem jako człowiekiem otwartym, człowiekiem sportu, człowiekiem mającym wspaniały kontakt z ludźmi, no to może też sięgną do jego przemówień, do jego nauczania i mają na to całe życie. Także to jest jakiś tam początek ich drogi do dojrzewania właśnie do tych wielkich prawd.
A zaczynają od treningów i rozmów o papieżu Polaku, bo bieg papieski w Łasku to nie tylko sport. Młodzi ludzie starają się zrozumieć, co tak naprawdę chciał im powiedzieć.
Sądzę, że miłość, wiara, umocnienie w tym wszystkim, co po prostu co chciał dla nas powiedzieć. Umocnić nas w tej wiarze, w miłości do wszystkich i żebyśmy nie było żadnych wojen, żadnych kłótni, abyśmy mogli żyć razem wszyscy w pokoju.
Być może dlatego nikogo specjalnie do biegania nie trzeba było namawiać.
To nie chodzi o to, żeby zająć jakąś nagrodę na podium. To jest samo, nagrodą jest to, że można w nim biec, w tym biegu i że można no, jakoś uczcić jego pamięć.
Uczestnicy mieli do pokonania 200-400 metrów, a najstarsi przebiegli dystans 2 kilometrów. Jednak przede wszystkim pokonali własne słabości, a tego właśnie uczył Jan Paweł II. To on pokazał całemu światu, że nie można wstydzić się słabości ciała.